Siemandero, siemandero, witajcie w kolejnym odcineczku zdrapkowym. Dzisiaj przed nami zdrapka Szybkie 50. No i na dzisiejszy film zakupiłem 13 sztuk. Mam nadzieję, że w tej zdrapce znajdzie się coś fajnego. Zdrapka jest znana wszystkim, także nie ma żadnego problemu. Szukamy trzech takich samych kwot, które będą wygrywać. No ewentualnie może być coś fajnego tutaj w bonusie. No i lecimy sobie po kolei. Troszeczkę możemy przybliżyć. No i zaczniemy od bonusu. W bonusie szukamy 5 dyszek, ale niestety nie ma. No a tutaj co my tu mamy? 2 złote, 4 złote, 50 tysięcy, 50 złotych, 100 złotych, 50 złotych. No to jeszcze jedna 50 mogłaby się przydać. 4 złote, 2 złote, czyli tutaj albo 4, albo 2, albo nic. Ok, to pierwsza sztuka jest przegrana. I lecimy sobie z kolejną. Co mamy w bonusie? W bonusie mamy dukaty. No niestety. I tu mamy 4 zeta, 50 tysięcy, stuwa, 50 tysięcy, 4 zeta, 2 zeta, czyli mało, 2 zeta i 2 zeta, czyli pierwsza sztuka przynosi nam zwrocik 2 złote. Dobra, to odstawiamy i mamy kolejną sztukę. Tu mamy sztabeczkę, tu mamy 4 zeta, 100 złociszy, 4 zeta i 4 zeta, czyli druga sztuka przynosi wygraną, ale jeszcze tutaj dodrapiemy dla formalności.
Dobra, fajnie. To lecimy z kolejną. Tu mamy dukaty. Stuwa, dwójeczka i 4. 50 tysięcy. 4 i 50 złotych. 500, 500 i 50. Czyli tutaj mamy przegraną sztukę. No dobra, no to lecimy z kolejną. Diament niestety. I co tu mamy? Stóweczka, 500, dwójka, o, no i malina. 50, dwójeczka, 4, 500, 4. No i dwójeczka i kolejna dwójeczka wpada na nasze konto. Czyli mamy już <clears throat> pokaźną sumę. Nie no, na razie taka pokaźna to ona nie jest, no ale trzeba zacząć od czegoś. Kolejną dwójeczkę mamy, kolejny 50. No i tutaj kolejna dwójeczka wpada na nasze konto. Także jest pod kontrolą. Dobra. I mamy dwójeczkę, 500, 50 tysięcy, stuwa, stuwa. No jeszcze jedna stuwa mogłaby się przydać. No, jak na złość. A czekajcie, a nie, 50, dobra. To czyli przegrana sztuka. Dobra. Tu mamy diamenty. Dwójka, czwórka, czwórka. 50, 50, 500. I tutaj ta sztuka jest przegrana.
No dobra. Tu co mamy? Worek na prezenty. Okej. Dwójeczka, czwóreczka i 500. Dwójeczka, 50 tysięcy, 50 złotych, 50 złotych, stuwa i... A, już myślałem, że 5 dyszek tu wpadnie. A tu niestety jest lipa. 2, 4, 500, 500, 50 i stuwa. Dobra. No trudno. Sztabunia jest. I lecimy 50. 50 tysięcy i 500, czyli dobra, same piątki. Stuwa, dwójeczka i stuwa. 50, 4 i 500, czyli niestety lepa z nędzą. Dobra. Diamenty. 50, dycha i czwórka. Czwórka, dwójka, dwójka, dwa razy. I niestety lipa. No dobra, dwie ostatnie nam zostały. I zrobimy tutaj podsumowanie. Dobra, dwa razy dwójeczka. Dwa razy 50, 50, 500. I trzeci raz dwójeczka, czyli fajnie. Czyli jest do tych dwójkowych tematów wpada. No i ostatnia. No, diamentos. Dwójeczka. 50.
50, 100 i 50, 500, 100 i tu mamy lipa. No to jak lipa, to będziemy robić podsumowanie na 13 sztuk. Jednego mamy za czwórkę i 4 za dwójkę, czyli 8 plus 4, 12 zeta na 26 wkładu. Także coś się tam zwróciło. No i będziemy działać dalej. Także na dzisiaj to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć.